Krzysztof Honda, witajcie. Otrzymaliśmy pytanie od naszego klienta, który odebrał samochód, jak uruchomić tempomat w Hondzie. We wcześniejszych samochodach nie miał tempomatu, więc pokażę Wam krok po kroku, jak go uruchomić. Więc zaczynamy. Do obsługi tempomatu potrzebne nam są przyciski z prawej strony kierownicy, takie z większości modeli. Jeżeli wciśniecie sobie przycisk Main, to na komputerze, tutaj w tej chwili Wam wciskam, włączam i wyłączam funkcję tempomatu, żebyście widzieli, jak wygląda ta ikonka, jeżeli chodzi o tempomat. Uwaga, jeżeli wasz samochód wyposażony jest także w limiter, to oprócz tego zegareczka może się także pojawić po wciśnięciu przycisku main ikonka lim. Oznacza to, że możecie sobie ustawić limit prędkości maksymalnej, z jaką będziecie jechali. Ale o limiterze w tej chwili nie mówmy, mówimy o tempomacie. Ten zegareczek, który tam widzicie, oznacza, że teraz w tej chwili mamy aktywny tempomat. Co potrzebujemy, żeby włączyć, że tak powiem, żeby zadać samochodowi odpowiednią prędkość? Musicie przycisnąć przycisk set. Ale gdy stoimy, nic nam to nie da, bo oczywiście mamy prędkość 0. Limiter w Hondzie, przepraszam, tempomat w Hondzie działa przy prędkościach powyżej 40 km na godzinę. Tu się mogę mylić, tego nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że jest to 40 km na godzinę. Więc abym pokazał Wam, jak to działa, musimy włączyć przycisk set powyżej tej prędkości. Wtedy zadamy prędkość, z jaką będziemy się poruszali. Możemy oczywiście zdjąć nogę z gazu i plusem przyspieszamy prędkość, a minusem zmniejszamy. Jak to wygląda w praktyce? Jedziecie 100 km na godzinę, wciśniemy przycisk set. Na tempomacie, na wyświetlaczu pojawi nam się, że zablokowaliśmy prędkość na 100 km na godzinę. Możemy zdjąć sobie nogę z gazu, samochód będzie jechał te 100 km na godzinę. Tym przyciskiem plusikiem będziemy zwiększali prędkość, minusem będziemy ją zmniejszali. Jak wyłączyć tempomat? Oczywiście możecie tu wcisnąć przycisk cancel lub delikatnie nacisnąć hamulec. Wtedy tempomat z powrotem przejdzie w tryb gotowości. Jeżeli chcemy go wyłączyć oczywiście całkowicie z trybu gotowości, wyłączamy przycisk main. Na desce nic nam się już nie świeci. I włączamy go tak samo, jak Wam powiedziałem. Przetestujmy to w czasie jazdy, jak to wygląda. A więc zaczynamy. Włączamy tempomat w tryb gotowości przyciskiem main. Jedziemy 90, wciskamy przycisk set i prędkość, którą nam zablokował, to 88 km na godzinę. Każde kolejne wciśnięcie plusika tutaj zwiększa nam prędkość, każde kolejne wciśnięcie minusa zmniejsza nam prędkość. Czyli wciskając możecie sobie regulować, jaką prędkością ma jechać samochód. Zobaczcie, auto samo nam zwolniło do 80 km na godzinę. Nogi nie mam na gazie. I wciskając plus lub minus zmieniamy prędkość. Zadajmy sobie prędkość 85 km na godzinę.
Jedziemy 80. I tak sobie jedziemy. Jeżeli chcemy w tej chwili wyłączyć tempomat, delikatnie naciśnięcie hamulca sprawia, że tempomat wchodzi z powrotem w tryb gotowości. Możecie to tak samo zrobić, tak jak Wam mówiłem, przyciskiem cancel i też wróci Wam wtedy do trybu gotowości lub po prostu go wyłączyć. Mam nadzieję, że rozwiązałem tutaj temat nurtujący naszego klienta. Serdecznie go pozdrawiamy i życzymy miłego użytkowania z Hondy CR-V.